Twój tata to był jakiś bohater wojenny, co? Jasne, dzieciaku. A ja jestem komandosem Navy SEAL, uśmiechnął się złośliwie funkcjonariusz Daniels. Ale ośmioletni chłopiec nie. Jego małe palce zacisnęły się mocniej na nieśmiertelniku, ostatniej pamiątce po ojcu, który odszedł zbyt wcześnie. Ludzie w poczekalni chichotali z głupiego dzieciaka i jego szalonych opowieści. Nikt mu nie wierzył. Nagle drzwi posterunku otworzyły się z hukiem. Stał tam odznaczony pułkownik, wstążki i medale lśniły na jego piersi. Pokój zamarł, gdy szedł. Nie do biurka, nie do funkcjonariuszy, ale prosto do chłopca. I zasalutował mu jako pierwszy. Jeśli wierzysz, że szacunek czasem omija pokolenie, by powrócić silniejszy, skomentuj honor poniżej. Ośmioletni Matthew Cole siedział cicho na ruchliwym posterunku policji. Jego małe palce mocno obejmowały znoszony metalowy nieśmiertelnik wiszący na jego szyi. Świetlówki brzęczały nad głową, rzucając ostre cienie na pomieszczenie wypełnione funkcjonariuszami i cywilami. Jego matka Sara stała przy recepcji. Jej głos lekko drżał, gdy zgłaszała włamanie do ich mieszkania. Zabrali telewizor, mój laptop, ale dzięki Bogu Matthew był w szkole. Chłopiec nie wydawał się przejęty rozmową. Jego uwaga skupiona była na nieśmiertelniku. Kciukiem wodził wciąż po wytłoczonych literach. Funkcjonariusz Daniels, krępy mężczyzna z krótko ostrzyżonymi włosami i 20-letnim stażem, oparł się o ladę. Zmrużył oczy, zauważywszy intensywne skupienie chłopca na metalowym nieśmiertelniku. Czego masz, dzieciaku? Zapytał. Jego głos niósł się przez poczekalnię. Matthew podniósł wzrok. Jego oczy były poważne ponad wiek. To mojego taty, odpowiedział cicho. Był w wojsku, bohaterem, tak mówi mama. Funkcjonariusz Daniels parsknął, wymieniając spojrzenia z urzędnikiem przy biurku. Dzieciaku, każdy facet w wojskowych butach i z krótkimi włosami tak mówi. Nie masz pojęcia, o ilu bohaterach słyszymy. Kilka osób w pobliżu uśmiechnęło się złośliwie. Urzędnik pokręcił głową z uśmiechem wszechwiedzącego. Matthew nie odpowiedział, po prostu mocniej ścisnął nieśmiertelnik. Jego kostki zbielały wokół metalu. Znasz jego stopień, dzieciaku? Naciskał Daniels, pochylając się. Założę się, że nawet nie wiesz, w jakiej formacji służył. Starszy sierżant sztabowy, odpowiedział Matthew bez wahania. Starszy sierżant sztabowy Cole ratował ludzi. Tym razem Daniels roześmiał się głośno. Och, jasne, że tak. Założę się, że widziałeś to w filmie. Starszy sierżant sztabowy to dość wysoki stopień. Nie taki facet, który zostawiłby swojemu dziecku tylko nieśmiertelnik. Matthew nie płakał, nie uciekł. Po prostu spojrzał z powrotem na nieśmiertelnik. Jego twarz była maską cichej godności, która wydawała się nie na miejscu u ośmiolatka.
Sara odwróciła się od biurka, zapominając o papierach. Jej twarz poczerwieniała ze złości i zażenowania, gdy usłyszała kpiący ton funkcjonariusza. Ból w jej oczach był niezaprzeczalny. Wdowa zmuszona patrzeć, jak pamięć o jej mężu jest szargana na oczach ich syna. Matthew, powiedziała cicho, ignorując funkcjonariusza. Chodź usiądź, kochanie. Chłopiec poszedł za nią na ławkę, ramiona miał wyprostowane, nieśmiertelnik wciąż ściskał w małej dłoni jak skarb. Rozmowa ucichła jak świeca, zdmuchnięta nagłym podmuchem. Funkcjonariusz Daniels wrócił do swoich papierów, od czasu do czasu spoglądając na chłopca z czymś pomiędzy rozbawieniem a łagodnym żalem. Szkoda została wyrządzona. Matthew siedział cicho obok matki, ze spuszczonym wzrokiem, nie nawiązując już kontaktu z nikim w pomieszczeniu. Sara objęła go ramieniem, szepcząc mu coś do ucha, co sprawiło, że skinął głową, chociaż jego wyraz twarzy pozostał niezmieniony. Nikt nie zauważył woźnego na korytarzu, starszego mężczyzny ze spracowanymi dłońmi i lekkim utykaniem, który przerwał mycie podłogi, by posłuchać. Jego wzrok zatrzymał się na chłopcu, a potem zwęził się na funkcjonariuszu Danielsie. Bez słowa woźny wyszedł na zewnątrz, wyciągając z kieszeni stary telefon z klapką. Ten woźny nie był zwykłym pracownikiem technicznym. Emmett Johnson służył na dwóch misjach zagranicznych, zanim podjął tę cichą pracę na posterunku. A kiedy usłyszał nazwisko Cole, wypowiedziane z taką pogardą, coś poruszyło się w jego pamięci. Wykręcił numer z pamięci. Panie pułkowniku, tu Johnson. Jestem na piątym posterunku w centrum. Jest coś, o czym powinien pan wiedzieć. W środku Sara skończyła wypełniać dokumenty, trzymając Matthew blisko, podczas gdy dyżurny sierżant przetwarzał ich zgłoszenie. Funkcjonariusz Daniels zajął się już inną sprawą, zapominając o chłopcu z nieśmiertelnikiem i opowieści, którą tak szybko zlekceważył. Wyślemy jutro funkcjonariusza, żeby zrobił zdjęcia, wyjaśnił dyżurny sierżant, podając Sara kopię raportu. Proszę upewnić się, że nie dotkniecie niczego innego, co mogłoby mieć odciski palców. Sara skinęła głową, zbierając torebkę. Dziękuję. Chodź, Matthew. Zanim zdążyli wstać, drzwi frontowe otworzyły się z gwałtowną siłą. Dźwięk przebił się przez szum posterunku, przyciągając wzrok wszystkich w kierunku wejścia. Pułkownik w pełnym mundurze galowym stał w drzwiach, wstęgi i medale zdobiły jego pierś, srebrne orły lśniły na pagonach. Jego postawa była wyprostowana jak struna, wyraz twarzy nieodgadniony pod czapką z daszkiem. Pokój zamilkł. Nawet telefony zdawały się przestać dzwonić. Pułkownik przeskanował wzrokiem pomieszczenie. Jego spojrzenie omijało funkcjonariuszy i cywilów bez śladu rozpoznania.
Potem jego wzrok spoczął na Mateuszu. Bez wahania podszedł prosto do chłopca. Jego buty odbijały się echem od linoleum. Zatrzymał się dokładnie metr od miejsca, gdzie siedział Matthew. Stanął na baczność i oddał doskonały wojskowy salut. „Młody człowieku”, powiedział. Jego głos niósł się przez cichy pokój. „Starszy sierżant sztabowy Benjamin Cole był moim instruktorem, moim dowódcą i moim bohaterem.” Matthew wpatrywał się w niego. Jego małe dłonie wciąż ściskały nieśmiertelnik. Powoli, niepewnie wstał. Funkcjonariusz Daniels zamarł przy biurku z długopisem zawieszonym nad wpół wypełnionymi papierami, niezdolny spojrzeć dziecku w oczy. „Pułkownik Harris”, przedstawił się umundurowany mężczyzna, wyciągając rękę do Matthew po zakończeniu salutu. „Twój ojciec uratował mi życie, synu.” Oczy Sara napełniły się łzami, gdy patrzyła, jak jej syn ściska dłoń pułkownika z uroczystą godnością. „Ci ludzie mogą nie znać imienia twojego ojca”, kontynuował pułkownik Harris na tyle głośno, by wszyscy słyszeli. „Ale w Fort Benning, w Pentagonie i na placówkach na trzech kontynentach nikt nie wymawia tego nazwiska, nie prostując się przy tym nieco.” Funkcjonariusz Daniels poruszył się nieswojo przy biurku, nagle bardzo zainteresowany swoimi papierami. Dyżurny sierżant, bardziej spostrzegawczy niż większość, zauważył coś rzadkiego, prawdziwy wstyd malujący się na twarzy weterana. „Kiedy go straciłeś, synu?” zapytał pułkownik. Jego głos był teraz łagodniejszy. „2 lata temu, panie pułkowniku”, odpowiedział Matthew. „Mama mówi, że nad nami czuwa.” „Bez wątpienia”, skinął głową pułkownik Harris. „Ludzie tacy jak twój ojciec nigdy tak naprawdę nas nie opuszczają.” Pułkownik odwrócił się lekko. Jego wzrok omiótł pokój, aż spoczął na funkcjonariuszu Danielsie. Nie odezwał się do niego. Nie musiał. Cicha nagana w jego oczach mówiła wszystko, co konieczne. Jeśli kiedykolwiek wyśmiano cię za mówienie prawdy, mów dalej, skomentuj, trzymaj się prosto. Jeśli uważasz, że takie historie powinny być usłyszane. Pułkownik Harris ukląkł obok Matthew, zniżając się do poziomu oczu chłopca. Sam ten czyn, wysokiej rangi oficer klękający przed dzieckiem, wywołał poruszenie wśród obserwujących. „Twój tata nie tylko służył, Matthew. Kształtował żołnierzy, ratował ludzi i uczynił mnie tym, kim jestem dzisiaj”, powiedział pułkownik. Jego głos niósł zarówno autorytet, jak i coś głębszego.
Cześć. Sięgnął do kieszeni na piersi i wyjął starannie złożoną fotografię, której brzegi były miękkie od lat trzymania w dłoniach. Starannymi ruchami rozłożył ją na ławce między nimi. Trzeci batalion, Wydział Szkolenia Specjalnego, Fort Benning, 2016, wyjaśnił. Zdjęcie przedstawiało 30 mężczyzn w szyku, z poważnymi twarzami wpatrzonymi w aparat. A tam, na przodzie i na środku, stojąc nieco osobno, z trzema belkami i łukiem na rękawie, był mężczyzna, którego rysy były miniaturowym odbiciem Matthew, starszy sierżant sztabowy Benjamin Cole. Matthew dotknął zdjęcia drżącymi palcami, jakby mógł jakoś sięgnąć przez papier i ponownie dotknąć ojca. To on, szepnął. Tak, potwierdził pułkownik. Ten sam człowiek z twojego nieśmiertelnika. Ten sam człowiek, który niósł mnie pół mili przez poligon po eksplozji, która powinna nas obu zabić. Pułkownik Harris wstał, zwracając się do nagle zasłuchanego pomieszczenia. Jego głos nabrał rozkazującego tonu, którym kierował ludźmi w bitwie. Starszy sierżant sztabowy Cole odmówił ewakuacji, dopóki każdy kadet nie został odnaleziony. Odmówił opieki medycznej, dopóki mój stan nie był stabilny. Jego wzrok odnalazł funkcjonariusza Danielsa, który zdawał się kurczyć na krześle. Śmiałeś się z jego syna, ale ten człowiek szkolił wojowników, którzy teraz noszą gwiazdki na pagonach. Generał Richards w dowództwie centralnym, wychowanek Cole'a, pułkownik Martinez, dowodzący 10. Dywizją Górską. Cole pokazał mu, jak dowodzić. Na posterunku zapadła cisza. Jeden z młodszych funkcjonariuszy, ledwo po akademii, wstał od biurka i oddał pełen szacunku salut w kierunku Matthew. Funkcjonariusz Daniels zbladł. Jego wcześniejsza pewność siebie wyparowała jak poranna rosa. Nie wiedziałem, wymamrotał ledwo słyszalnie. Nie zapytałeś, odparł płasko pułkownik Harris. Założyłeś z góry najgorszy błąd, jaki może popełnić człowiek z odznaką lub człowiek w mundurze. Chwila zawisła w powietrzu, napięta od niewypowiedzianych oskarżeń, aż przerwał ją dźwięk otwieranych drzwi na drugim końcu pomieszczenia. Pojawił się kapitan policji. Jego wyraz twarzy był poważny, gdy lustrował scenę. Obserwowałem monitoring z mojego biura, powiedział, podchodząc do grupy. Jego chód był wymierzony, celowy, chód człowieka, który podjął decyzję. Zatrzymał się przed Matthew i wyciągnął rękę. Matthew, jestem kapitan Reynolds. Byłbym zaszczycony, gdybyś odwiedził kiedyś naszą akademię. Naucz ich, jak wygląda milczenie w obliczu braku szacunku. Naucz ich tego, czego twój ojciec wyraźnie nauczył tutaj pułkownika.
Matthew uścisnął dłoń kapitana z tą samą godnością, jaką okazywał przez cały czas. Akta służby starszego sierżanta sztabowego Cole'a zostały wyświetlone na moim komputerze, kontynuował kapitan, spoglądając na pułkownika Harrisa z zawodowym szacunkiem. 22 lata służby, brązowa gwiazda z odznaką waleczności, krzyż za wybitną służbę i wyróżnienie szkoleniowe dla najskuteczniejszego instruktora podoficerskiego od 3 dekad. Odwrócił się bezpośrednio do funkcjonariusza Danielsa. Funkcjonariuszu, do mojego biura. Natychmiast. Gdy Daniels drżąco wstał, by wykonać polecenie, kapitan pochylił się do Matthew. Akta twojego ojca mówią same za siebie, ale jeszcze głośniej przemawia to, jak jego syn zachowuje się w obliczu próby. Byłby dzisiaj dumny, synu. Sara, która milczała przez całą wymianę zdań, w końcu się odezwała. Zawsze jest, panie kapitanie. Matthew słyszy jego głos każdego dnia. Pułkownik Harris skinął głową ze zrozumieniem. Najlepsi dowódcy nigdy nie przestają wydawać rozkazów, nawet gdy ich nie ma. Ich przykład staje się stałym rozkazem dla wszystkich, którzy ich znali. Kapitan wyprostował się i zwrócił do swoich podwładnych. Niech to będzie lekcja dla każdego noszącego odznakę na tym posterunku. Służymy wszystkim obywatelom, zwłaszcza rodzinom tych, którzy służyli obok nas w innych mundurach. Gdy improwizowane zgromadzenie zaczęło się rozchodzić, pułkownik Harris włożył wizytówkę w dłoń Sara. Fundacja Pamięci Starszego Sierżanta Sztabowego pomaga rodzinom takim jak wasza, wyjaśnił cicho. Zadzwoń pod ten numer. Powiedz im, że ja cię przysłałem. Bracia i siostry w boju twojego męża dbają o swoich. Tydzień później departament wystosował oficjalne przeprosiny do rodziny Cole. List, podpisany przez samego kapitana Reynoldsa, przyznawał, że okazano brak szacunku zarówno Matthew, jak i pamięci starszego sierżanta sztabowego Cole'a. Funkcjonariusz Daniels został przeniesiony ze służby biurowej do pracy społecznej, stanowiska, które wiązało się z obowiązkowym szkoleniem z empatii wobec weteranów w lokalnym szpitalu dla weteranów. Jego pierwsze zadanie – zorganizowanie wystawy pamiątkowej dla poległych żołnierzy w holu posterunku. Gdy wystawa została odsłonięta w następnym miesiącu, oprawiona fotografia starszego sierżanta sztabowego Benjamina Cole'a zajmowała centralne miejsce. Pod nią prosta tabliczka głosiła: uczył wojowników dowodzić, a dowódców służyć. Matthew uczestniczył w ceremonii odsłonięcia, nieśmiertelnik ojca wciąż wisiał na jego szyi. Funkcjonariusze, którzy go nigdy nie spotkali, teraz pozdrawiali go po imieniu. Niektórzy nawet prostowali się, gdy przechodził.
Pułkownik Harris również był obecny, teraz regularny gość w domu Cole'ów, przynoszący historie o ich ojcu, które sprawiały, że Sara śmiała się i płakała w równej mierze. Stał się dla Matthew kimś w rodzaju wujka, żywym połączeniem z ojcem, którego chłopiec był zbyt młody, by w pełni pamiętać. Przed opuszczeniem ceremonii Matthew zatrzymał się przed fotografią ojca. Dziesiątki funkcjonariuszy i personelu obserwowały w pełnym szacunku milczeniu, jak chłopiec spoglądał na wizerunek ojca. „Mój tata nie był głośny”, powiedział Matthew. Jego głos był cichy, ale wyraźny w wyciszonym pomieszczeniu. Nie musiał. Prosta prawda tych słów odbijała się echem na posterunku długo po zakończeniu ceremonii. Kapitan Reynolds wdrożył nowy moduł szkoleniowy w akademii. Każdy kadet czyta teraz krótki profil starszego sierżanta sztabowego Cole'a przed ukończeniem studiów, jako przypomnienie, że szacunek nie zależy od koloru munduru czy naszywki agencji. Funkcjonariusz Daniels, ku zaskoczeniu wszystkich, stał się najbardziej zagorzałym zwolennikiem programu. „Nauczyłem się tego na własnej skórze”, mówił nowym rekrutom. „Niektórzy bohaterowie nie noszą peleryn ani odznak, a niektórzy z najodważniejszych ludzi w pokoju mogą mieć 8 lat”. Każdego roku w Dzień Weterana na odprawie na posterunku pozostawia się puste krzesło, a na jego oparciu wisi nieśmiertelnik. Nieśmiertelnik, wypolerowany na wysoki połysk, nosi prosty napis wygrawerowany pod oficjalnymi informacjami wojskowymi. Dla tych cichych, którzy nauczyli nas stać prosto. A w domu Cole'ów Matthew nadal trzyma oryginalne nieśmiertelniki ojca, nie jako jedyne połączenie z ojcem, który odszedł zbyt wcześnie, ale jako przypomnienie, że niektóre dziedzictwa mówią głośniej, niż słowa kiedykolwiek mogłyby. Subskrybuj Steel Heart Stories, jeśli wierzysz, że niektóre imiona są zbyt święte, by w nie wątpić, a niektóre saluty są warte więcej niż jakiekolwiek przeprosiny.